Siostry, bracia, starający się łączyć miłość do Boga naszego Ojca z miłością do Maryi, naszej Matki i Królowej, z miłością także do naszej ziemskiej Ojczyzny, Polski. Przeżywamy miesiąc sierpień, ważny w naszej historii i ważny także w naszej pobożności i wierze. Wspominamy wydarzenia z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Ogromne zagrożenie ze wschodu, nie tylko dla Polski, ale i dla Europy. Nastąpiła niezwykła mobilizacja narodowa, wojskowa, patriotyczna. Połączone zostały oddziały naczelnika Piłsudskiego, wojsk generała Hallera i Armii Wielkopolskiej z generałem Dowbor-Muśnickim. Była wzorowa współpraca naczelnego wodza z szefem sztabu, generałem Rozwadowskim, choć mieli różne poglądy i nie przepadali za sobą. Była też religijna mobilizacja, ogólnopolska nowenna modlitewna od szóstego do piętnastego sierpnia, nieustanne modlitwy we wszystkich kościołach Warszawy i na Jasnej Górze. Ranni, wzięci do niewoli sowieccy żołnierze zeznali, że nagle ujrzeli na niebie potężną, pełną mocy kobiecą postać, od której biło jasne światło. Swoim płaszczem zasłaniała Warszawę, a od tarczy, którą trzymała w dłoni, odbijały się pociski wymierzone w Polaków i uderzały w pozycję Rosjan. W sierpniu wspominamy też Powstanie Warszawskie z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Jedna z uczestniczek mówiła, wtedy najważniejsza była wspólnota. Czułam, że my, warszawiacy, Polacy, jesteśmy razem, że działamy w jednej sprawie. To poczucie wspólnoty było niezwykłe, niezapomniane i jedyne w swoim rodzaju. I to jest największa wartość, najświętsza, którą niestety utraciliśmy w późniejszych latach. Ta umiejętność wspólnego działania dla dobra państwa, ojczyzny. Powrócenie do tego byłoby dla nas największą radością.
Brak wspólnoty, współdziałania ponad podziałami i różnicami to wielka nasza narodowa słabość, również na tym etapie naszej polskiej historii. Bracia i siostry, wczorajszy patron, święty Maksymilian Maria Kolbe, przypomniał drugą wojnę światową i Oświęcim. Był tam siedem lat temu papież Franciszek. Modlił się i milczał. Był tam dwudziestego ósmego maja dwa tysiące szóstego roku papież Benedykt szesnasty i tam powiedział: jestem tu jako następca Jana Pawła drugiego i jako syn narodu niemieckiego, syn tego narodu, nad którym grupa zbrodniarzy zdobyła władzę przez zwodnicze obietnice wielkości, przywrócenia honoru i znaczenia narodowi, roztaczając perspektywy dobrobytu, ale też stosują terror i zastraszenie, by posłużyć się narodem jako narzędziem swojej żądzy, niszczenia i panowania. To mądre słowa, są przestrogą. Mówią nie tylko o wydarzeniach z dwudziestego wieku, ale o podobnych postawach w dzisiejszym świecie, i tym dalekim, i tym bliskim, także naszym polskim. Siostry i bracia, święty Maksymilian Maria Kolbe to wielki czciciel Niepokalanej, męczennik miłości, oddający drugiemu człowiekowi to, co najcenniejsze, własne życie. Słyszymy dzisiaj w Ewangelii o Maryi, która poszła z pośpiechem w góry, weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę, oczekującą tak jak ona na urodzenie dziecka. Pozostała tam, pomagając i usługując przez kilka miesięcy. Ta posługa Maryi to był jeden z etapów jej drogi do chwały, drogi trudnej, krzyżowej, ale zakończonej udziałem w chwale Chrystusa w niebie z duszą i ciałem. Siostry, bracia, my wszyscy jesteśmy też w drodze do chwały. Idąc śladami Jezusa i Maryi nie jest rzeczą łatwą.
Papież Franciszek mówił do młodych, czuwających i modlących się w Brzegach koło Wieliczki: nie zabierzemy się do wykrzykiwania przeciw komuś, nie zaczniemy się kłócić, nie chcemy niszczyć, nie chcemy pokonać nienawiści obelgami, jeszcze większą nienawiścią, przemocy większą przemocą, pokonać terroru jeszcze większym terrorem. Nasza odpowiedź na ten świat, mówił Franciszek, w stanie wojny ten świat ma imię, nazywa się przyjaźnią, nazywa się braterstwem, nazywa się komunią, wspólnotą, nazywa się rodziną. Przyjaźń, braterstwo, wspólnota, rodzina. Niech tak będzie między nami. Maryjo, Ty za nami przemów słowo. Maryjo, miej w opiece naród cały. Niech rozwija się wspaniały, bo przecież z dawna Polski Tyś królową. Maryjo, Amen.